Dzień dobry, Zuzanna Leszczyńska. Znajdujemy się na Kongresie Przyszłości, podczas którego świętujemy m.in. 35-lecie samorządów, a jest ze mną pan Jacek Kosmala, burmistrz Nidzicy.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Panie burmistrzu, minęło 35 lat od pierwszych wolnych wyborów samorządowych. Czy dziś samorządy są silniejsze niż 20 lat temu, czy może wręcz przeciwnie, coraz bardziej zależne od decyzji centralnych?
To był wielki przywilej, że społeczeństwo dostało możliwość wyborów i społeczność decyduje o tym, co się będzie działo w lokalnym samorządzie. To taki naprawdę postęp w demokracji naszego kraju. Myślę, że powinniśmy się z tego cieszyć i nie powinniśmy przede wszystkim tego zmarnować. Tak, zmieniło się wiele. Mieszkańcy są bardziej świadomi swoich praw, swoich obowiązków, korzystają z tego i myślę, że dzięki temu te samorządy tak dobrze prosperują. To mieszkańcy wiedzą, co jest najbardziej potrzebne, co powinno być priorytetowe. To mieszkańcy wskazują kierunki rozwoju, oczekiwania swoje przekazują nam, a my jesteśmy od tego, żeby wykonać po prostu tę pracę na rzecz społeczeństwa. Ja swoją pracę traktuję jako służbę i zawsze o tym mówiłem i zawsze to powtarzam, że moim pracodawcą to jest społeczeństwo gminy Nidzica. Oni mi za to płacą i mają prawo oczekiwać, żebym dał z siebie 100% i wykonał robotę powierzoną jak najlepiej. Zdaje mi się, że chyba wykonuję dobrze tę pracę, skoro trzeci raz zostałem wybrany.
A jakie globalne wyzwania, zmiany klimatyczne, kryzysy energetyczne, migracje najmocniej dotykają Nidzicę i czy w ogóle samorząd ma narzędzia, żeby na nie reagować?
Tak, dotykają nas i często mieszkańcy może nawet do końca nie wiedzą, ale spadki napięcia. Mieliśmy kilka lat temu sygnały ze strefy ekonomicznej, że przestawiają, przełączają się maszyny CNC, które są programowane z Polski, z Rawy Mazowieckiej i musieliśmy temu zapobiec. Oczywiście rozmowy w Enerdze. Na szczęście zostaliśmy zrozumiani i zostało to poprawione, naprawione, także te fabryki mogą funkcjonować. Ocieplenie również nas dotyka, tak? Wysychają studnie w miejscowościach. My też, jeśli wiercimy studnie przy naszych stacjach uzdatniania wody, już nie wiercimy na 80 metrów. Te studnie niektóre mają 130 metrów. Nagłe opady obfite deszczu. Tu też trzeba liczyć się z tym, że będą nawałnice. Często nasze instalacje nie są w stanie odebrać natychmiast tej wody, trzeba poczekać kilka minut, ale tam, gdzie budujemy, już staramy się budować większe średnice i tak jakby zapobiegać temu.
Energia to jest bardzo szeroki temat i pewnie moglibyśmy o tym dużo mówić, natomiast gmina Nidzica jest liderem. I nie mam tu na myśli zupełnie tego, że są farmy fotowoltaiczne i wiatraki, ale mówię o sieciach i o tym, że jesteśmy przygotowani na to, że energia jest w stanie odebrać od nas każdą ilość i mieszkańcy nie muszą się liczyć z tym, że będą w ciągu dnia wyłączani z tej sieci. Tych problemów jest naprawdę dużo, to się przenosi, tak jak mówiono kiedyś, że świat to jest jedna wielka globalna wioska i to jest prawda, tak? To, co występowało gdzieś w innych krajach, w tej chwili występuje u nas.
Panie burmistrzu, teraz zapytam pana o atuty Nidzicy i o słabe strony miasta, czyli obszary, które nadal wymagają jakiegoś wsparcia, zmiany.
Na pewno największym atutem Nidzicy jest jej położenie w tej chwili. Jesteśmy przy trasie S7. W chwili obecnej rozstrzygnięte są dwa przetargi. Firma Budimex wygrała jeden i drugi. Na jedną obwodnicę już jest podpisana umowa. Mamy miejsca do powstania zakładów pracy. Żyje się dobrze. Mamy jedną z lepszych wód pitnych, bo mamy dwie stacje, gdzie nie trzeba uzdatniać wody, bo nie mamy manganu i żelaza. Mamy czyste powietrze. Nad tym też pracowaliśmy wiele lat i wreszcie osiągnęliśmy pewne sukcesy. Nasza kotłownia sprawiła, że wszystkie obiekty użyteczności publicznej są do niej podłączone i nie mają teraz swoich kotłowni, ale również największa spółdzielnia mieszkaniowa i wiele wspólnot. Mamy jednostkę wojskową, która zatrudnia młodych ludzi. W tej chwili jest 900 już zatrudnionych. Będą kolejne zatrudnienia i to w tym roku. Jednostka będzie jedną z większych jednostek w Polsce. Zaczynają się budować budynki wielorodzinne dla wojska. Już na dwa budynki mają pozwolenie i lada chwila będą budować. Także mamy wiele atutów. Słabą stroną jest to, że mieszkańcy jeszcze są w takim przekonaniu, boją się nowości. Boją się nowości i często zgłasza się do nas jakiś zakład pracy, ale znajdzie się grupa, która protestuje, która zniechęca do tego, żeby ten zakład powstał. To jest właśnie nasza słaba strona. Moi koledzy już tutaj od Działdowa, w stronę Torunia, nie mają tego problemu. Na przykład biogazownia w Działdowie, ani jednego protestu. W Sierpcu jest biogazownia praktycznie przy browarze i też nie ma tam protestów. One muszą gdzieś powstawać dla bezpieczeństwa energetycznego, natomiast u nas nie ma zupełnej akceptacji. Zgłasza się wiele firm, nawet Orlen w ostatnim czasie zgłosił się, że chce wybudować. Niestety no, już nie podejmujemy rozmów, bo wiemy, jakie jest nastawienie społeczne, że nie będzie akceptacji na tego typu inwestycje. Ja myślę, że dojrzejemy do tego. Może to jest też wina nasza, samorządowców, że nie umiemy przekazać pewnych rzeczy, pewnych atutów i tak dalej. Pewnie wina jest po obu stronach i ja tu biorę też część winy na siebie.
Natomiast myślę, że z roku na rok będzie lepiej i będziemy się ze społecznością tak jakby porozumiewać i na tych samych falach rozmawiać o trudnych inwestycjach.
No właśnie, czyli jakie inwestycje są kluczowe dla Nidzicy w najbliższych 2-3 latach, dla gminy Nidzica właściwie?
Informowałem naszych mieszkańców, że tereny pod Kanigowem, 114,5 hektara, już są sprzedane. Większość tych terenów kupiła firma Hillwood. W tej chwili wystąpiła do nas o zmianę miejscowego planu, z tego względu, że nie może tam powstać ani fabryka farmaceutyczna, ani też inne tego typu fabryki, bo zabrania tego plan, bardzo rygorystyczny plan. Jesteśmy po rozmowach z Sanepidem. Sanepid rozumie ten problem. Za chwilę będziemy rozmawiać z RDOŚ-em i myślę, że radni zmienią ten plan, zaakceptują pewne zmiany, aczkolwiek nie takie, które byśmy mieli z kolei, które nie będą akceptowalne przez społeczeństwo. Ale na przykład na ciekły azot do produkcji leków możemy się zgodzić. Na lakiernię możemy się zgodzić samochodową. Na montownię też możemy się zgodzić, gdzie no, będą musiały być niestety rozpuszczalniki do odtłuszczania i tak dalej. Myślę, że ja oczywiście na to czekam z niecierpliwością, bo to po pierwsze ogromne podatki, a po drugie miejsca pracy. A tego nam potrzeba. Potrzeba nam jednego dużego, potężnego zakładu. To będzie największy impuls, bo obok tego zakładu powstaną takie satelity, które będą produkowały jakieś podzespoły i to będzie chyba największy sukces Nidzicy od wojny.
I pytanie na koniec, czego dziś najbardziej potrzeba Nidzicy, by mieszkańcy mówili o niej z dumą?
Potrzeba nam stabilności, spokoju, potrzeba nam funduszy, potrzeba nam środków na realizację wszystkich planów, które mamy do zrobienia. Mieszkańcy są niecierpliwi, czekają na przebudowę kolejnych ulic. No i tak jak powiedziałem przed chwilą, czekają na duży zakład pracy. Tego nam trzeba. Ja bym chciał, żeby przy każdej zmianie rządu nie było zmiany finansowania samorządów, gmin, tak żebyśmy mogli zaplanować pewne rzeczy na kilka lat do przodu. Wówczas samorząd będzie bezpieczny, a mieszkańcy będą wiedzieli, na co mogą liczyć.
I tego oczywiście samorządom życzymy. Dziękuję serdecznie. Naszym rozmówcą był pan Jacek Kosmala, burmistrz Nidzicy.
Bardzo dziękuję pani redaktor. Myślę, że kolejna dawka informacji dla naszych mieszkańców przyniesie jakąś tam dawkę tego, czego oczekują, bo dziś najważniejsze w XXI wieku jest informacja. Więc tutaj waszą rolą jest informować, a moją rolą jest spowiadać się.
Z całą pewnością. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.